Uciekło to, trochę uciekło.
No tam wieje tak, zobacz, trochę chorągiewki.
Tam trochę z tamtej strony.
Tylko tu nie wieje.
Joanna Linkiewicz, AZS AWF Wrocław na torze czwartym. Joanna Banach, UKS Młodzik Warszawa na torze piątym. To najlepsze rezultaty w tym sezonie: 56,93, 57,27.
Tylko ja na krótko zrobię.
Czy dwie Joanny między sobą rywalizować będą o najwyższy stopień podium? Popatrzmy. Tor czwarty Joanna Linkiewicz, na piątym Joanna Banach. Na torze szóstym Emilia Ankiewicz, AZS AWF Warszawa. Trzecia w tabelach. Czy to będzie czołowa trójka, czy to będą medalistki? Proszę popatrzeć, jak wyglądają ostatnie metry wirażu i prosta przed Państwem. I nie żałujmy oklasków. To trudna, wymagająca wyższej techniki konkurencja. Czwarty, piąty. A więc Joanna Linkiewicz, Joanna Banach. Kto będzie na miejscu trzecim? Tak jak w tabelach. Joanna Linkiewicz, Joanna Banach.